Hejka! Mm, chciałam Was przywitać, bo tak dokładnie jestem tutaj nowa na YouTube i mam nowy kanał na internecie, no i mm, zupełnie nikt jeszcze na mnie nie wpadł, tak mam tylko jeden chamski komentarz, bo mam jeden TikTok, ale Boże, mam jeden film, ale tak zupełnie to tam jest tylko jedna łapka w górę i ten. I właśnie chciałam Was tu przywitać, bo jestem na tym nowa i nie wiem zupełnie, co nagrywać na tym koncie, bo mam TikToka i tam trochę jest łatwiej, ale gdy na przykład z, y, kto będzie ciekawy, jak się nazywam na TikToku, wystarczy tylko komentarz dać, a ja przypnę serduszko oraz ym, odpowiem, jak się nazywam. I słuchajcie, ym, to nie jest mój telefon, tylko mojej babci, tak zupełnie to ja mam swój, ale dzisiaj z mamą moją i moją tat-, moim tatą jadę do Media Expert no, po nowy telefon, iPhone X S, tak dokładnie. I tu Wam powiem, jak na nim się nazywam i też na pewno sobie stworzę tam konto i tam będę już nagrywała więcej filmów i będą ciekawsze. I mm, tak dokładnie to, mm, to będzie dzisiaj, pojadę, stworzę sobie tam kanał i tam na pewno będzie jakiś film na Was czekał już, ale nie mówię, że na pewno, ale może jakiś nagram, no i będzie na Was czekał. Pa!